Witam. W dwa tysiące piętnastym roku stanęliśmy przed nowym wyzwaniem, jakim była przeprowadzka do nowego dwupokojowego mieszkania o powierzchni czterdziestu trzech metrów kwadratowych. Z uwagi na konieczność przeprowadzenia gruntownego remontu jednym z wyzwań był wybór centralnego ogrzewania. Ograniczony budżet i czas spowodowały, że zamontowaliśmy panele podczerwieni firmy Eco Partner. Panele o łącznej mocy trzech tysięcy siedmiuset pięćdziesięciu kilowatów zamontowane zostały na sufitach pokoi, łazienki oraz kuchni w mieszkaniu na pierwszym piętrze ocieplonej kamienicy. Łączny koszt montażu wraz z przygotowaniem instalacji był około połowę niższy niż inwestycja w ogrzewanie gazowe. Panele zawieszone na suficie sprawiają natomiast wrażenie elementu dekoracyjnego, co podkreśla zamontowane w pokoju oświetlenie L E D owe. Koszt eksploatacji to około sto do dwieście złotych na miesiąc w sezonie grzewczym. Największy rachunek za energię elektryczną do tej pory zapłaciliśmy w okresie grudzień dwa tysiące dwudziestego, styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego i wyniósł on około sześćset cztery złote. Przy czym dwieście złotych to energia zużywana na potrzeby urządzeń domowych i podgrzanie ciepłej wody, co daje dwieście złotych kosztów centralnego ogrzewania miesięcznie przy dwudziestu trzech stopniach. W tych miesiącach byliśmy zmuszeni do pracy zdalnej, przebywaliśmy w domu przez cały dzień. Ogółem koszty ogrzania mieszkania w skali roku to około osiemset złotych. Zaletami ogrzewania jest również brak cyrkulacji powietrza, co sprawia, że w mieszkaniu nie mamy kurzu unoszonego przez ciepłe powietrze. Termostaty w każdym pomieszczeniu umożliwiają ustawienie pożądanej temperatury w pomieszczeniu, kiedy chcemy, co daje nam niezależność od ogrzewania miejskiego i w pełni bezobsługową eksploatację.